Wstałem i zjadłem. Nie, dzisiaj nie zjadłem. Ale zaraz zjem. <laughs> Już mam dosyć tego nic nie robienia, naprawdę. Chcesz coś zjeść? Dobra, najpierw muszę ją nakarmić, a później sam coś zjem. No właśnie, że jak coś jeść, to tylko zdrowe rzeczy. Na przykład ser w ziołach. Tylko ser w ziołach. <laughs> Przed chwilą tu sesja była grana, ale nie zdążyłem. Umyłem włosy, przybrałem się, ale nie zdążyłem już zejść na dół. Z Marusią, żeby pomiziały panie koteczka. I jest pięknie ogólnie, właśnie. Jest pięknie, że aż w chuj mięknie. Bardzo się cieszę, jak patrzę na przykład na Darka i na jego rozwój, że on cały czas znajduje jakieś nowe rozwiązania, nowe możliwości i wykorzystuje je. Przy czym też widzę, jak Marcin pawa entuzjazmem takim, że zadowolony chodzi i w ogóle cieszy się, jak widzi Darka. <laughs> I wzajemnie również. To jest szczęśliwy duet. I mało tego, lojalny duet właśnie. Szczęśliwy. Naprawdę to jest niesamowite, że oni się nie kłócą, nie ma takiej opcji, żeby ktoś ich skłócił, żeby poróżnili się czymś emocjonalnie. Darek jest mega inteligentny. Zajebisty chłopak, bez kitu. I to z tego najbardziej się cieszę, że poznałem takich ludzi. Nie chodzi o tą galę, nie chodzi o to, że się rozjebałem hajs, nie chodzi o nic. To nie chodzi o to, to są pieniądze, to są papierki z nadrukiem, które są ci potrzebne do życia, żeby jakoś funkcjonować, ale nie po to, żeby być szczęśliwym, no. We wszystkich przypadkach, tak jakby się wydawało, nie. Niektórym szczęście nie dają pieniądze. Ale jakieś poczucie radości. Tak. Ja się cieszę, jak mogę komuś dać na... Kurwa, połowę tego hajsu rozdałem bez kitu. Bo to wiedzą jeszcze ci z drugiej strony. No naprawdę. No może połowę nie, ale 1/3. Rozdałem normalnie, kurwa, rozdałem. Kurwa, dzwonił ktoś do mnie domofonem, ale nie zdążyłem otworzyć. Już nie było nikogo. Może to te z sesji. No nic. Muszę zjeść śniadanie. <clears throat> Jestem bardzo zadowolony z tego telefonu. Pierwszy raz w życiu Vivo X60 Pro, kurwa, po prostu jest sztosem takim, że nie ma lepszego telefonu dla mnie.
W dwóch słowach. Zajebisty kozak. Szybki, dobrze nagrywa. Zdjęć nie robię w ogóle, więc latają mi koło frędzla. A zdjęcia robię jeszcze lepiej niż się nagrywa. <clears throat> Nie wypadł mi jeszcze ani razu. <laughs> Zawsze w pierwszy dzień zawsze jakiś Samsung mi wypada i się tłucze, kurwa, frajer, no. I znowu 60, kurwa, w tym. Cały czas 60, ta cyfra mnie prześladuje, naprawdę, od dawien dawna. I wiecie, co to znaczy? W starożytnych Chinach podobno ta cyfra oznaczała długowieczność. I kurwa macie przejebane. <laughs> Macie przejebane znowu. Ja i PMMA. <laughs> Plastic fantastic. Fantastic of all. Dareczku, już dzwonię do ciebie, bo widziałem, że dzwoniłeś do mnie ostatnio. Nie byłem w stanie odebrać telefonu. Kurwa, prawda. I w sumie wymarzyłem to sobie, bo za dzieciaka chciałem, kurwa, nic nie robić, nie chciało mi się robić, dlatego nie chodziłem do szkoły, robiłem inne rzeczy. Nie to, że tam byłem jakiś gorszym uczniem, nie, po prostu nie chciało mi się chodzić do szkoły, samo to chodzenie mnie męczyło, a już wytrzymanie tam tych sześciu, czy kurwa, sześciu to chuj, cię sześciu, 2 godziny jak wytrzymywałem, to musiał być pierwszy WF i druga plastyka. <laughs> Bez kitu. <laughs> No. I pod górkę zawsze wiecznie. Pod górkę. Do szkoły. <laughs> No Tomuś. No i wymarzyłem sobie takie życie, jakie chciałem, bez kitu. Naprawdę. Chciałem tak żyć i tak żyję właśnie. Lata praktyki, lata wprawy, Harvard uliczny, najwyższe studia, kurwa, wszystkie fakultety. No może jeszcze nie wszystkie, ale zakończyłem edukację już na ulicy też. Teraz chciałbym wejść w inny świat zupełnie. Już widzę, że wszyscy moi profesorowie, kurwa, przechodzą też, już nie odchodzą od tego. To jest taka szkoła średnia, ta ulica. A wyższe studia to są tam, gdzie są te szklane wieżowce. <laughs> Bez kitu. Bez kitu. Tam gdzie są te szklane wieżowce, to są najwyższe studia. <laughs> No. Tam jeszcze nie było, ale będę tam. Tak. Bywam już. <laughs> Nawet. Bywam. Wszystkim wam życzę miłego dnia. Wszystkich serdecznie pozdrawiam. Wiem, że ci moi znajomi, moi bliscy, nawet przyjaciele z tych szklanych wieżowców często przecierają czoło ze zdumienia, kurwa, poznać się, czy nic mi się nie stanie po którymś tam weekendzie, który trwa 2 tygodnie, ale no muszę sam to zrozumieć niestety, kochani.
Muszę. Na przykład ostatnio spotkałem takiego mojego, no mega sympatyzuję z nim, przeinteligentny chłopak. Przepraszam, najmocniej Darek dzwoni. Halo, Darku. Widziałem zawodnika nowego, widziałem. Dareczku, trzymam kciuki za Daruś, wiesz co? Oddzwonię do ciebie, kochany, za sekundkę, za sekundeczkę. Dobra, no cześć, cześć, cześć. A właśnie mówię o Darku, widzicie. Ostatnio spotkałem takiego mojego przyjaciela. No tak mogę go nazwać, bo też pomógł mi wtedy, kiedy nikt inny nie chciał pomóc, z Czarnogóry. I mega mocno stojący, jeżeli chodzi o wszystko, chłopak na nogach. I on jak mnie zobaczył wtedy, kiedy 2 tygodnie niczego nie brałem, to mówi: bardzo miło cię widzieć, bardzo dobrze wyglądasz. Uśmiechnął się tak szczerze i to widać po oczach, że ktoś jest szczery. No i to teraz biorę najbardziej pod uwagę to, że miny, spojrzenia, uśmiechy szczere tych osób, tych moich profesorów, wszystkich ludzi z tego świata, takiego, którego niektórzy nigdy nie poznają, nie będą mieli okazji, choćby bardzo chcieli i starali się jak mogli. Dla mnie, u mnie to wszystko przyszło z łatwością i to największa cena, jak ja mogę zobaczyć taki szczery uśmiech z drugiej strony. No, dlatego tu powinienem wyhamować, bo nie, mało tego, że sobie daję szpikulca, to jeszcze im daję ostrego szpikulca, pokazując brak szacunku wobec siebie samego i wobec moich bliskich. To jest tłumaczenie, że ja to lubię. No bo lubię, no lubię, no kto nie lubi. Jak coś jest przyjemne, to normalne, że się kontynuuje pewne jakieś tam <clears throat> zabawy. Jakie kurwa złote myśli wysypało, złote myśli Tomusia w niedzielę, dzień może się z niedziela. Szajsung S27, jakby coś kupić, to oddam za grosze, kurwa, frajera. Jak nie to ogłoszenie, to ktoś weźmie na pewno. 27 niedziela. Od 10 leciałem, kurwa, pięknie. Od 10, przypominam, 18 była gala, od 12 miałem urodziny. 2 dni wcześniej odpaliłem. I jeszcze byłem w stanie, kurwa, tam na te grzmoty 18, tylko że sprowadził mnie obalił mnie, wygrał, był lepszy, cięższy, lepiej przygotowany. Myślę, że jakieś wymiany pójdą. Na to byłem przygotowany na 100%, nawet na 120%. No.
Ostre grzmoty, szczelna garda. Białoruskie, haki sierpy. Proste. Z podkrętką z pleców. I naprawdę, kurwa, jestem zawiedziony, że tak szybko to się skończyło. Nie ma co pierdolić, ciężkie ręce ma, kurwa, strasznie ten pan Mariusz. <laughs> No, Krystian ma strasznie ciężkie jeszcze rękawice do MMA, nie ma zasłoniętych tych młotków, tak? Więc takiego młotka, kurwa, dostaniesz, od razu mi pękł mi łuk, nie, nie łuk, nie, nie, nie. Tu mi pękło, tak, tu, no. Kość policzkowa, no. Ale od razu, od razu. Po pierwszym takim młotku, który wszedł dobrze. No i mówię, kurwa, już byłem wtedy taki wkurwiony, mówię do tego sędziego, podnieś to, kurwa. Bo już byłem taki, nie, bo już byłem wkurwiony, podnieś to, jeszcze mówię do niego, podnieś to. On mówi, nie mogę, bo pracuję. <laughs> No i kurwa, trzymałem się jak mogłem przyklejony, nie mogłem mu klamry zapiąć, za szeroki był, kurwa, nie mogłem nic zrobić, nic, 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 naprawdę, mogłem się zesrać tylko, no i się zesrałem. No. Ten zakończył walkę i chuj, pizda z króla. No i oczywiście wróciłem do pokoju. Pierwsze co zrobiłem, to na co czekałem. <laughs> Już od wychodzenia do walki. I mówię jak najszybciej, pach, ciach i lecimy. <laughs> Taki żywot. Taki żywot to już niestety. No. Nie wiem, może wezmę drugą walkę, zobaczymy. Z kim? Kto wie. Loteria. <laughs> Marusia tam przywoziła do sąsiadów. I zawiedziona jest, bo tam randka, randka. Tak. To siedzi, nie może wyjść. <laughs> Co, Marusia? Tam państwo mają randkę, a ona im to zagląda. Bezczelna.